Statutowe konsultacje w stolicy. Prezydent Warszawy zapowiadała przekazanie lokalnych decyzji do dzielnic. Czy tak się stanie rok po wyborach?
Każde miasto ma swój statut i każde miasto, nawet każda gmina w Polsce ma swój statut. Warszawa była tym niechlubnym wyjątkiem. A więc w Warszawie konieczny statut, w Warszawie jest konieczna decentralizacja.
Według Prawa i Sprawiedliwości rolę statutu pełni już ustawa warszawska, a decentralizacja nie będzie dla miasta korzystna.
Obawiam się jednego, aby Warszawa nie powróciła do rozdrobnienia dzielnicowego, czyli że pani Hanna Gronkiewicz-Waltz wyzbędzie się tym statutem wszelkich kompetencji na rzecz swoich partyjnych kolegów niżej.
Prace nad statutem trwają.
Władza będzie pod ręką obywatela. Sprawy dotyczące nieruchomości, inwestycji o charakterze y, lokalnym, objętym właściwością danej dzielnicy będą załatwiane w dzielnicach.
A to oznacza koniec podporządkowanych ratuszowi delegatur w urzędach dzielnic. Większą władzę dostaną burmistrzowie. Skróci to procesy decyzyjne, co dla warszawiaków ma oznaczać szybszą obsługę. Teraz drobne sprawy wymagają decyzji wydanej tu, przy Placu Bankowym.
Samorządy powinny się rozwijać oddzielnie i jednak, żeby, żeby można było jak najwięcej spraw załatwić w każdym naszym najmniejszym osiedlowym punkcie, punkcie obsługi klienta.
W dzielnicach nic nie można załatwić, także nie wiem, czy tutaj decentralizacja coś zmieni.
Projekt statutu opiniują teraz dzielnice. Są już pierwsze poprawki.
Są modyfikacją statutu, która umożliwi pracę radnym, zarządom dzielnic i da pewne uprawnienia mieszkańcom w zakresie decydowania o swoich losie, o swoim losie.
Radni P O i L I T liczą, że nowy statut uchwalą w październiku. Wejdzie w życie, jeśli zatwierdzi go premier.
Uwaga.